Hologramowy Świat 2. Myśli. Rozdział 9. Światło. Rozglądam się dookoła. Wokół kilka drewnianych domów, palisada, stosy świeżo porąbanego drewna i dym z palenisk unoszący się w chłodnym powietrzu.
Po Turgesiusie Wikingowie wiele razy napadali na ten święty gród.
Męski głos dochodzi z lewej.
Mnisi odbudowywali, a kolejni rabowali, podpalali, zabijali.
Odwracam głowę w stronę przybysza. Ma około 20 kilku lat, szerokie ramiona i twarz zahartowaną wiatrem. W dłoni trzyma siekierę, ciężką, z drewnianym styliskiem, jeszcze mokrą od żywicy, jakby przed chwilą rąbał nią drewno. Nieobecnym wzrokiem patrzy w stronę dzwonów. Kim jesteś? Pytam. Aby odsłuchać cały odcinek, zajrzyj na mój kanał YouTube.